Cześć, witajcie. Było na temat przedawkowań, zatruć nikotyną, a teraz pojawia się pytanie, jak do tego może dojść? Otóż bardzo prosto. Często widzę, jak młodzi ludzie pytają w sklepie o jednorazówki 5%, czyli 50 mg. Takie nie są dostępne u nas w Polsce. Tu trzeba uważać, bo to jest dużo nikotyny. Jak kupują 2%, czyli 20 mg po 2-3 sztuki, zapytani, na ile im to starczy, słyszę odpowiedź, że idą na imprezę i <laughs> mają nadzieję, że im starczy to, co kupili. Wapując jedną, dwie jednorazówki w krótkim czasie, no nie będzie to raczej zdrowe. Pamiętajcie, że są też jednorazówki bez nikotyny, tak zwane zerówki. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowaliście już tych zerówek. Pamiętajcie, zdrowie jest najważniejsze. Trzymajcie się. Cześć!